Może być ciężko, ale tutaj trochę cię oszukałem. I zrobiłem sobie, żeby nie przeskakiwać przez kaloryfer.
Ale tu i tak musisz skakać, nie?
No tutaj muszę. O.
No skacz!
A co jak przejdę przez linię?
Nie chodź zbyt często.
Kiedy odejdziemy? Chodzę jak maszyna, chcę to iść. Ta druga w głowie tylko co weekend fix. Te szare bloki nauczyły młode piersi, ale nie te. Trzymam ci przy stronie broń.
Ale co ty robisz, Menelu?
Jaki menelu? Z szacunkiem się do mnie odnoś, tak?
Ale jakim szacunkiem? Co ty robisz, no?
Nie ma szacunku do nikogo.
Jak nie mam szacunku?
Do nikogo nie ma szacunku, pajacu ty.
Ja nie mam szacunku?
Nie nauczyli cię kultury w domu?
Ja nie mam szacunku. A...
Nie nauczyli cię kultury?
Ja nie mam szacunku? Co ty ze swoim życiem robisz?
Ja mam szacunek do ciebie, bo ja ci pozwalam tutaj przebywać, tak? A ty
O, to taki szacunek, a kto ci filmy nagrywa?
to ty chcesz nagrywać, mówię, że chcesz nagrywać, jak nie chcesz, no to idź sobie stąd, no.
Powiedziałem, że mogę ci pomóc, tak?
No to nagrywamy za godzinę, tylko muszę sobie obejrzeć jeszcze film, tak?
No to sobie oglądaj film, tak?
A włączysz mi internet, udostępnisz mi z telefonu, bo Tak, odłączyli, ale to wszystko przez bank, bo ja wysłałem przelew, oni mi wysłali na telefon powiadomienie, że nie ma środków na zrealizowanie tej transakcji.
A co, odłączyli ci internet może?
To jest wina banku, że ja teraz nie mam internetu, a filmy na YouTube'a muszę wrzucać z telefonu.
No, <laughs> o nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Wiesz, czyja to jest wina? To jest wina tego i nie wiem, jak straciłeś. Byłeś milionerem i co? I nagle nie masz pieniędzy?
No laska mnie orżnęła z kasy.
Jak cię laska orżnęła z pieniędzy?
Bo ja nie powiem tego publicznie, nie nagrywasz i do internetu zaraz to wrzucisz.
Przecież ty miałeś kilkadziesiąt milionów, człowieku, na koncie i co, i nagle pieniędzy nie masz?
No bo mnie laska orżnęła z całej kasy.
Z kilkudziesięciu milionów złotych?
To jest dziwne, ale tak się stało.
I nie masz nic?
Nie mam nic, mam chatę.
Jaja sobie robisz teraz w tym momencie.
Mam chatę, ciuchy, zobacz.
Ale przecież miałeś akcję,
Pasek Gucci.
miałeś akcję, miałeś kryptowaluty.
O.
Co?
Zobacz jaki pasek.
Kryptowaluty. A co z kryptowalutami zrobiłeś?
Zobacz jaki paseczek. No przecież te kryptowaluty trzymasz na jednym portfelu i wiesz, możesz sobie wypłacić. Ale patrz, paseczek został. Tutaj zobacz.
Nie, co zrobiłeś z kryptowalutami?
Calvin Klein.
Co zrobiłeś
Tutaj akurat ten.
z kryptowalutami?
No wzięła, no.
Kilkanaście milionów w kryptowalutach wzięła?
Mhm. Po zajebistym kursie jeszcze. Już mam w to wylane, ale ty idź stąd.
Dlaczego mam stąd iść, człowieku?
No bo...
Zachlewasz ryj, patrzcie, patrzcie, co on robi.
Tutaj do połowy jest pite.
Tu jest do połowy spite.
Do połowy spite, tutaj też do połowy spite.
To czyli co, wybiłeś 3 piwa, jest godzina 16, wstałeś o godzinie 14.
3 browary. 13:30. O 13:30.
To co, w 2,5 godziny już wypijesz 3 browary?
Proszę mnie tutaj nie oszukiwać. Jeden browar nikomu nie zaszkodził, dwa tym bardziej, a trzy to jeszcze nigdy nikomu nie zaszkodziły, chyba że dzieciom.
A wczoraj ile wychlałeś? Ile?
Ja mam słabą pamięć do liczb. Ja nie byłem dobry z matematyki.
Ile? No bo jakoś tam z 10-15 puszek leżało.
Kolega jeszcze pił.
Aha, to już sobie menelnie tutaj robisz z tego domu.
Nie.
No jak nie? Jakiegoś menela pewnie przyprowadzi...
Przed domem piliśmy, przed domem, na podwórku, w ogrodzie piliśmy. Na terenie prywatnym to policja nam nic nie zrobi. Do widzenia, idź.
Nie, wiesz co, i tak ci...
Wyjazd.
Mam dla ciebie propozycję.
Ja też mam dla ciebie propozycję, wyjść stąd.
A ja mam lepszą propozycję dla ciebie.
Zajebista propozycja, patrz, otworzę ci drzwi nawet.
Ale nie, słuchaj. Słuchaj, mam dla ciebie propozycję.
Pasek Gucci.
Dobra, wywalone w ten pasek Gucci, ten pasek Gucci jest warty 600 zł.
No i ale mam pasek Gucci, został mi jeszcze. Nie zabrała mi, chociaż też mi pozabierała trochę ubrań, nie? Męskich, nie wiem, po co jej były potrzebne. Dobra, idź stąd. Idź stąd.
Czekaj, czekaj, mam dla ciebie propozycję.
No idź stąd.
Ale nie chcesz wysłuchać propozycji?
No słucham.
Może sprzedasz mi tą chatę.
Że ona i tak już jest wystawiona.
Na sprzedaż.
Za granicą.
Jak za granicą?
No żeby Niemiec kupił, bo Niemiec da więcej.
Który Niemiec będzie chciał mieszkać w Polsce?
Nie wiem, ale też
Nie chcę tego, co to za dziadostwo. Skąd ty to masz w ogóle?
przeterminowane. Ale za darmo dostałem, bo jakiś widz na mieście mnie spotkał i prosi mnie o zdjęcie. No ale ja mu mówię, dobra, spoko, to oddaj te chipsy i mi dał.
To żebrasz już od widzów chipsy, tak?
No nie, po prostu miałem chipsy i chcę zdjęcie, no to coś za coś, no. Logiczne. Także jak chcecie zdjęcie, to miejcie coś przy sobie.
Ale jak ty się stoczyłeś, człowieku. A skąd masz na fajki? Skąd masz na fajki?
No to była akurat grupka widzów. Mówię im, dajcie mi paczkę fajek, a ja sobie zrobię zdjęcie.
To teraz będziesz żebrać od widzów na alkohol, tak?
Nie no, skoro mają, no to niech się podzielą, no.
Nie, ja chcę kupić ten dom.
No to kup.
No to ile chcesz za niego?
Po niemiecku.
Ile?
Czyli półtora raza więcej niż jest wart. A to gdzie ja będę mieszkał wtedy? Na śmietniku?
Nie wiem, to już twój problem.
Będą nie mieć całości. Muszę mieć jeden pokoik, muszę mieć tutaj miejsce do picia, muszę mieć ławkę.
Ale co, ty sobie menelnie chcesz to zrobić?
Nie, muszę mieć tutaj miejsce, muszę mieć tam do nagrywania filmów i muszę mieć pokoik do spania.
Czyli co, chcesz mi pół domu sprzedać?
Nie pół, 80%.
80% domu chcesz mi sprzedać.
80% po cenie niemieckiej, czyli drożej.
Ale to mi się nie opłaca, to jest no deal. Chcesz tu mieszkać i jeszcze mam zapłacić więcej.
Dobra.
Mogę zapłacić normalnie.
Ale to ja wtedy wystąpię u ciebie w teledysku. A mam fame i wyświetlenia ci nabiję. Ale mieszkam w tej chacie dalej. I sprzedam ci po polskiej cenie.
Dobra, okej, w porządku, ale jesteś moim pracownikiem od tej pory.
Patrz. A co ty potrzebujesz?
Montowanie filmy, teledyski, wszystko.
Montaż tylko.
Nie, ja już nie będę montować wtedy filmów.
To ja mam montować tylko.
No wtedy ty będziesz montować filmy.
Kurde, a płacisz coś?
No, idę na deal z tobą, że...
A, czyli za mieszkanie.
Tak, że kupuję od ciebie 80% chaty.
Zajebiście, zajebiście, zajebiście. O!
Czyli co, sprzedajesz, tak?
To płacisz mi za 100% chaty, a ja tutaj jeszcze mieszkam.
Czyli co, 2 miliony?
Porozmawiajmy nie przy milionie osób. W dwójkę porozmawiajmy.
No i tak jesteś nachlany, to może jakbyś trzeźwy, co?
Ja będę trzeźwy zawsze. Częstuj się. Dobra.
Pijaku zasrany, jak ci się łapy trzęsą.
Nie trzęsą mi się.
No jak ci się nie trzęsą?
Co czy ty w ogóle mówisz?
Masz delirę.
A ty wymyślasz sobie.
No nie masz delirę, łapa, no trzęsie ci się łapa.
Nie? Nie trzęsą mi się ręce.
Trzęsą ci się ręce.
Ty sobie zacząłeś już coś wymyślać.
Masz delirę.
O co ci chodzi? To, że sobie piję jednego, dwa browary dziennie, bo nie wiem.
Jednego, dwa? Dzisiaj 6 albo 7 wychlałeś, pijaku.
Nie wypiłem 6 albo 7. W ogóle odczep się od tego alkoholu.
Dobra, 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 zaczynaj ten odcinek.
Każdy pije. Każdy pije. Nie rozumiem, co jest w tym złego. Ty też kiedyś piłeś, a teraz nagle się zmieniłeś. Odwaliło ci od pieniędzy, czy co? W ogóle szacunek do mnie straciłeś. Nie ma żadnego szacunku.
Cały czas mówi, że jakiś alkohol pije, a przecież jest tylko piwo i ja zawsze wybieram niskoprocentowe.
Dobra, zamknij tą mordę i nagrywamy to.
Nie wiem, ja nie rozumiem, co jest złego.
Jesteś alkoholikiem, idiotą w dodatku, rozumiesz?
Nie wyzywaj mnie.
A co, nie jesteś idiotą? Wszystko oddałeś lasce jakieś.
To ona mi zabrała, nie ja oddałem.
No to, no i dobrowolnie chyba dałeś.
Nie wyzywaj mnie od alkoholików, bo nie jestem alkoholikiem.
Dobra.
Ja tylko piję jedno, dwa piwa dziennie. I tyle.
No. Widać po twoich oczach. Dobra, nagrywamy.
Nie trzęsę się. Sobie coś wymyślasz. Dobra, nieważne. Uznajmy, że tego nie było. W sumie ja teraz montuję tak, że mogę wyciąć. Dalej będziesz mi nagrywał ręce? To jest tak zwana gestykulacja, jakbyś nie wiedział.
Nie, gestykulacja to jest to, co właśnie teraz robisz, a wcześniej po prostu delira zwykła.
Dobra, głupoty gadasz.
Jak u alkoholika. Dobra, nagrywamy ten odcinek.
Tak, dzisiaj postanowiłem, że sprzedam kamerzyście część swojego domu, ponieważ ja też muszę gdzieś mieszkać, dlatego sobie zachowam jakiś tam kawałeczek i właśnie w tym filmie zadecydujemy wspólnie, co biorę, bo przecież potrzebuję do spania łóżka, potrzebuję kuchni do robienia sobie jedzenia, potrzebuję telewizora, potrzebuję komputera, pralki, potrzebuję łazienki i dzisiaj po prostu postanowimy sobie, które części zostają przy mnie, które części tego domu bierze kamerzysta.
Dobrze, no to co?
Nigdy bym się nie spodziewał, że sprzedam tą chatę. Ale cóż, przez tą głupią sukę to wszystko. Tym oddzielamy, tak?
Tak.
I co z tego, że oddzielimy? To musimy chyba iść do notariusza.
No to do notariusza pójdziemy, ale najpierw trzeba zrobić podział, tak?
Zrobisz... Narzucisz później tą taśmę na projekcie domu, żeby to zanieść do notariusza?
Tak, narzucę. Tak.
Okej. To w takim razie zapraszam Państwa do oglądania. My zaczynamy sobie, to oczywiste, od drzwi wejściowych. Także, jak widać, znajdujemy się przy wejściu. Są tutaj.
Czemu tu jest taki syf?
Tutaj?
No.
Montowałem całą noc. Myślisz, że to jest takie proste, kiedy siadasz do komputera i zaczynasz montować? Powiem Ci, że ten film, który teraz będę montował, czyli ten, który nagrywasz, będzie to chyba szósty film, który zmontowałem.
Dobra.
Ale powiem Ci, że trzymam poziom.
Klej to.
Jakoś to mega nie odbiega od Ciebie. Zaczynamy, tak?
Tak.
Drzwi muszą być na pół, nie? Muszą być na pół, bo przecież ja muszę wchodzić. Co, mam przez garaż?
No tak, no tak, no. Nie wiesz co, możesz przez garaż wchodzić.
Jak to? Przez drzwi będę wchodził.
No ale po co przez drzwi?
Przecież to będzie dla mnie duże ułatwienie. Wchodzę sobie do...
No tak sobie garażem pilot otworzysz.
Serio?
No a czemu nie?
Ale za to biorę sobie kibel.
No kibel będzie wspólny, ten na dole. Ale u góry nie dostaniesz. Będziesz musiał się tu myć w zlewie.
Dobra, to... Ale jak ja teraz filmy montuję, no to jak ja mam to teraz robić? Jak ty chcesz mi zabrać tutaj wejście?
No to weź sobie ten kawałek, o tutaj, tu, kawałek, żeby dojść do stanowiska.
W sensie? Ale to tego nie potrzebuję nawet, nie?
No to weź sobie tu kawałek.
Potrzebuję odtąd. Odtąd potrzebuję.
Rozklej tak, jak to powinno być.
Dobrze? Patrz, bo tego nie potrzebuję, to sobie weź, nie?
Dobrze, dobrze. Nie, nie, za daleko, za daleko, cofnij.
Jak to za daleko?
Cofnij, tu dotąd.
Dotąd? Dotąd?
Tak.
Okej?
Tak.
I co teraz?
No i teraz wzdłuż.
I kuchnię chyba.
Nie, no po co ci kuchnia?
No, żeby jedzenie robić.
No przecież tak nie masz na jedzenie pieniędzy.
A co mam jeść?
No nie wiem, to będziesz mieć dwie bańki, to sobie zrobisz. No chyba, że musisz kogoś spłacić, nie wiem.
No, muszę spłacić. To ja nie będę miał tych pieniędzy nawet.
No to ja ci dam jedzenie. Już.
Ale to ja nie mogę sobie wybierać jedzenia?
Nie.
A będziesz dobre dawał chociaż?
Tak jak ty mi dawałeś. Już.
Ale ja <laughs> serio nie chcę suchego chleba jeść.
No, czasami sushi kupowałeś. Dobra, już.
A stąd? A przecież to jest mój dom, to czemu ty decydujesz w ogóle?
Tu. No bo kupiłem go od ciebie, tak?
Chyba jajca sobie robisz.
No będziesz czołgać się tutaj.
To nawet nie da się przejść tędy.
No jak nie przejdziesz? Przejdziesz, oczywiście, że przejdziesz.
A mogę jeszcze wchodzić na twoją część, czy już nie?
Nie, nie możesz już wchodzić na moją część. Weź tą nogę.
No dobra, dobra, spokojnie.
W mojej części. A tutaj masz oddzielić, nie? Bo do tego pomieszczenia...
O pokoik będę miał.
Nie, do tego pomieszczenia nie wchodzisz, masz to oddzielić.
No jaja sobie robisz?
Tu ma być kreska.
Ale no... I co teraz robimy z piwnicą?
Piwnicę możesz sobie wziąć.
Mogę sobie wziąć?
Możesz sobie wziąć.
Zajebiście, będę rapował studio!
Ale słuchaj, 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 nie dokończyłem, tak?
Pół studia.
Nie. Ja garażu nie potrzebuję, więc możesz sobie wziąć garaż i możesz sobie wziąć tamten pokój.
Bez studia?
Jeden.
A studio?
Nie.
Czemu nie?
A studio jest moje.
A tutaj chociaż pół.
Nie, nie dam ci studia.
1/4.
Nie dam ci studia. Już.
Ale 1/4 chociaż.
Już. Już. Bo zaraz się rozmyślę i nie kupię tego domu i stracisz wszystko, rozumiesz? I nie będziesz miał gdzie mieszkać.
Ale tak bardzo bym chciał mieć to studio. Przecież ja tobie dałem pieniądze na to studio, jak jeszcze miałem.
Nie dałeś mi nic. Nie kłam.
Ale jak jeszcze miałem, no to dałem, przecież dołożyłem się.
Nie kłam, nic nie dałeś, ani grosza.
Dołożyłem się do mikrofonu przecież.
Do mikrofonu się dołożyłeś?
Tak.
Dobra, to ci oddam za ten mikrofon. Już.
No. Ale tam w studiu pewnie byłoby fajnie. To ładnie zrobione będzie.
Już. Już.
A ze schodami?
Co ze schodami?
Jak mam schodzić? Mogę mieć schody?
No możesz mieć schody. Schody możesz mieć całe. Możesz chodzić po schodach, rozumiesz?
A to jak ty będziesz chodził?
No to będą wspólne schody. Już nie będę taką świnią i nie będę ci zabierać schodów, bo już nie wejdziesz tutaj, tak?
No dobra.
Także schody możesz wziąć całe.
Zajebiście. Chociaż tyle.
No ale jak ty to robisz? Jak ty tniesz? Co? Tu przesuwaj.
Ale schody miały być całe.
Tak, no ale to nie już.
No dobra, no. Już. Spokojnie. Jeszcze musimy zrobić podział łazienki. Czyli schody ma...
Nie, ja się rozmyśliłem, jednak łazienki nie dostajesz.
A to... <laughs> Ale jak to?
No masz tam w tym, na ogrodzie wodę. Dopóki jest lato, słuchaj.
Nie.
Nie, w lato możesz się kąpać na dworze.
Jak to?
No w lato na dworze.
A gdzie mam sikać?
No na dwór.
Co, za każdym razem jak będę film montował, mam chodzić tutaj przez garaż, wychodzić i...
Do lasu. No tak.
Dobra, no. Kiedyś będę też bogaty.
Wyłaź stamtąd, już.
Czemu?
No tam jest studio, tu.
Ale chociaż kawałeczek tego studia, taki kwadracik malutki, żebym mógł tylko tam stać.
Nie, nie, nie. Zobacz, jaki to jest w ogóle syf. Zobacz, co ty zrobiłeś.
A to już nie mój tam nawet. Dobra, to co dostaję?
No tutaj. Musisz sobie poprowadzić jakąś linię do schodów. Ja muszę to posprzątać, rozumiesz? Muszę wynająć ludzi, muszę to posprzątać, bo tutaj nie może być takiego syfu.
A mogę to jeszcze pod schodami?
Co pod schodami? Co, tu chcesz siedzieć pod schodami?
No tutaj swoje łóżko postawię.
No to bierz to.
Pod schodami jest całe moje.
Tak, pod schodami jest całe twoje...
Dobra, no dobra, to słuchaj, bo to teraz jest ważne, bo to będzie moje na własność i tak samo jak ty nie możesz wchodzić na moje, to ja nie mogę wchodzić na twoje, tak?
Tu ciągniesz linię. Tak.
Nie, nie wchodzimy na swoje części.
Nie, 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 nie. Dlatego przeciągnij tą linię stąd. Przesuń to stąd, rozumiesz? Bo ze schodów będziesz zeskakiwać tu.
Ale co za różnicę ci robi? Jak ja...
Robi mi różnicę, bo ja nie będę się czołgać tędy, rozumiesz?
A co, ty aż tak gruby jesteś?
Nie, po prostu jeżeli ktoś przyjdzie do studia, to nie będzie przeskakiwać, tak? Jeszcze dalej.
No ale no nie, no to są jaja już.
Dalej.
Stąd?
Jeszcze dalej.
Tak?
Jeszcze dalej.
Tak?
Jeszcze.
No nie, no to tak.
I no jeszcze. Co? Jaki masz problem, żeby zeskoczyć ze schodów?
No dobra, no. Co?
Tak. Pociągnij to.
A co powiesz?
Zobacz, jaki to jest burdel, będziesz tu mieszkać.
Ja mam wylane już. Tak będę na dworze spędzał większość czasu. A ty pozwolisz mi nagrywać czasami film w domu?
Nie wiem, zobaczę, jak będziesz mi potrzebny do czegoś, żeby cię wykorzystać, to tak. Już. Nie, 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 tu już skracasz, już lecisz tak.
A ty chcesz jeszcze połowę tutaj?
Nie chcę tego.
No to tak, tak?
Nie, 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 masz skrócić, bo jak ja bym tutaj sobie chciał nogę postawić, to ja mam sobie prawo tu nogę postawić, rozumiesz?
Fajnie. Tak? Dobrze?
Tak. To masz zamiar posprzątać to, co się tutaj dzieje, czy masz zamiar zostawić to wszystko?
Wynajmę kogoś, kto mi posprząta.
Przecież się nie stać, człowieku.
No nie wiem, może jakiegoś widza wezmę za promo na Insta czy coś. Albo sam posprzątam. Nie wiem, zobaczę, ile będę miał czasu.
To co, chata jest podzielona, tak?
No to wychodzi, ale serio nie chcesz dać mi kibla?
Nie wiem, zastanowię się, jak będziesz się sprawdzać i będziesz dobrze filmy montować, to może ci dam.
Ale przecież ty nie masz filmu, ty masz teledyski tylko.
A skąd wiesz, że nie będę nagrywać filmu?
A mógłbym dorabiać ewentualnie u ciebie i ci nagrywać, kamerę trzymać?
Nie, możesz sprzątać u mnie, co ty na to?
Zależy, ile płacisz. Ale to nie dzisiaj, bo dzisiaj film swój montuję.
Dobra, dobra, dogadamy się.
Także ja...
Złaź, złaź z mojej połowy, już jest rozdzielone.
Dobra, sorry. Także, drodzy widzowie, podsumujmy sobie jeszcze, jak to tutaj wszystko wyszło. No tutaj będą malutkie problemy przy przejściu, ale na szczęście jestem mały, zgrabny, sobie na pewno poradzę. Przejdźmy na górę jeszcze raz i podsumujmy sobie po prostu wszystko, jak to wygląda. No, może być ciężko, ale tutaj trochę cię oszukałem i zrobiłem sobie, żeby nie przeskakiwać przez kaloryfer.
Ale tu i tak musisz skakać, nie?
No tutaj muszę. O.
No skacz!
A co jak przejdę przez linię?
Nie chodź zbyt często, bo mi syf narobisz.
No dobra, sorry. Także widzicie, w taki sposób właśnie prezentuje się moja strefa. Czy jestem zadowolony? Nie jestem zadowolony, bo straciłem większość swojego domu i teraz mam tak bardzo przesrane jak nigdy. Nie wiem nawet, co robię. Albo jestem tak nawalony już dzisiaj, że nie myślę nad tym i zaraz pójdę do notariusza i w ciemno podpiszę jakąś umowę, albo rzeczywiście jestem tak biedny, że musiałem to zrobić.
Rzeczywiście jesteś tak biedny.
Albo jestem nachlany i nie wiem po prostu, co robię.
Nie, jesteś tak biedny.
Dobra. Moja strefa, mogę syfić. Do zobaczenia Państwu. Dawaj kartę pamięci, montujemy i na YouTube.